No i tak wygląda po pierwszym przejeździe. Cała brudna, przejechała 70 km. Kawasaki ZX14 Ninja 2017 rok. Import z USA. Zarejestrowana w kraju pierwszy raz wczoraj. Kolor lekko odpustowy, ale jak to lubi. Szanuj zieleń. Oczy się zapaliły. 73 km przejechała dzisiaj. Spaliła 8,1. Bateria outside. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o plusy, to bardzo wygodna. Ale jeśli chodzi o osiągi, to na początku myślałem, że coś z nią jest nie tak, bo tak łagodna jest na niskich obrotach. Natomiast no, ona pokazuje zęby powyżej 6. Wtedy to robi robotę. Na dwójce kontrola trakcji ma co robić, co chwilę się podnosi do góry ten motor. Jeśli chodzi o samą wygodę, to dla kierowcy spoko. Trzeba by szybę wymienić, bo dmucha prosto w gębę. Pasażerka bardzo chwali, bardziej niż dwunasteczkę. A to druga niunia. Technologicznie patrząc, no przepaść. Bardzo lubię ten motor, ale no jest tutaj subtelna różnica. Jeśli chodzi o silnik, to żaden silnik nie pracuje tak ładnie jak w dwunastce. Ten gwizd jest przepiękny. Chociaż tej czternastce też nie da się za wiele zarzucić, ale tutaj plus dla dwunastki. Jeśli chodzi o gabaryty, dwunastka węższa, ale wyższa. No i krótsza. Sporo krótsza. Olaf, nie wolno. Tak to wygląda.